Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w Rainbow Six Siege. Mam nadzieję, że będziecie się bawili dobrze. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze i zapraszam.
Trzeba byłoby to z jakiegoś innego źródła ogarnąć.
Rozwalcie, rozwalcie tę ścianę.
Tak, tak, tak. Ja rozwalę.
Pancerz.
Tą tutaj, graba? Tą? Czy tą drugą?
No tak, tam między dziecięcym a sypialnią.
Dobra, Seciu
Ja, ja, ja,
A, bo to i tak mamy dwie te...
rozwalę.
ja przypilnuję altany na ogródku, jakby co.
Uważajcie na ten korytarz tu na snajperka.
W pokoiku jest ten dron.
<coughs>
Czekaj, Izak, bo tą ścianę chcemy rozwalić, wiesz?
Którą?
Tędy wchodzili od e, południa, od południa dron wjeżdżał.
Jezu! Co to?
No ścianę
Mówiłem ci, Kromek, odsuń się!
No ale byłem, kuźwa, cztery metry od.
rozwalamy, no!
No już nie przesadzaj, graba.
No nie, stałeś blisko, bardzo blisko stałeś. Ale to co to na ciebie nakrzyczał? Czemu na mnie krzyczysz?
No bo głos już podnosisz na mnie. Nie lubię, jak na mnie krzyczysz.
No bo ja, ja chciałem cię podnieść.
Kurde. Gdzie my tu jesteśmy?
O kurde, nie stawiajcie tak pancerza na widoku, bo jak teraz mam podnosić, to... Przewalone. Nie wiem, gdzie biec. Idę do prysznicy.
Altana spokojna jest. Dobra, cofam z korytarza, bo mi już może wychodzić z góry. To ty żeś, Izak, zrobił tu dziurkę?
Tak, ja.
Uwaga, jest tutaj. Kurde, jestem skubany.
O Jezus, na dachu jest.
Już tutaj gdzieś?
Jest obity, leży. Tam, gdzie byłem, Rocky, w tamtym pokoju masz na dachu rannego gościa. Też nie, on żyje chyba. Nie, nie żyje. On spadł chyba i się zabił.
Oj, jest korytarz główny i jest prysznica. Sledge, kurna, jest snajperem z tą lunetą.
Eee, tarcza, tarcza pomiędzy pokojami w szatni.
Pieprzony brzydal śmierdzący. Sledge jest na tym długim korytarzu. Kurna, oni teraz grają z tym. E, tarcza jest na B, tarcza na B, tarcza na B.
Toldzia.
Chyba. I Sledge jest na korytarzu. I jeden był od pryszniców.
Uważaj, Rocky, tutaj.
Fuse był od pryszniców.
Tak, tak, tak.
Aj!
Roki, uważaj na prysznic. I na długiej jest sledge, to też uważaj. I on jest z lunetą tam.
Roki, zabiłeś tarczę?
Tak, tak, zabiłem tarczę.
Dobrze, dobrze. Ostatni sledge to był na tym. On był na wyciągu. Na wyciągu, jako snajper, nie?
Nie chcę się wychylać na korytarz, bo on jest pewnie wstrzelony tam.
Nie, uważaj, on ma tak, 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 tak. On jest patrzony. No chyba, że zmienił pozycję, ale tam był, nie? Na pewno.
Z której strony on był, mówisz? Prawa?
No na, na tym, tym, na tej standardzie patrzył na ten.
Aha, dobra.
To jak patrzysz, to po prawej, nie? Miał duży celownik bardzo. Jest, jest w głównym korytarzu, wchodzi schodami. Nie, nie oznaczam go. Roki, jest na półpiętrze już. Po prawej od razu, Roki, jak wychylisz. Dobrze.
Ładnie,
Nie, nie
Dobra, już.
ładnie.
oznaczałem go, to już tylko...
Eczka krom,
Dobra, dobra, dobra.
No dobrze, dobrze.
eczka krom.
On skręcił w prawo do pomieszczenia.
Nie ma sensu zaznaczać, bo tak to by uciekał od razu, nie?
A, tymi schodami głównymi, kurde. Ja szukałem na ten, te boczne schody, patrzyłem.
Kurde, ej, coraz więcej spotykamy ludzi, którzy... Ach.
Tak, kupili, kupili grę, nie?
Ze względu na nas, albo na ciebie.
Szczególnie, że my zazwyczaj <laughs> mówimy, że raczej nie warto jej kupić.
Że źle.
No właśnie też w sumie. Tak samo.
Ale to, no, no, ale to wiesz, to się podoba ludziom. Jak już ta, ta gra, to jest, to jest, wiesz, my nie pokazujemy tego czekania, ja nie pokazuję tego czekania na YouTubie, nie?
O,
Ja mówiłem wiele razy, ale gdzieś tam chyba jakiś tydzień temu, czy dwa tygodnie temu powiedziałem, że już teraz w zasadzie to można kupować, bo już jest okej, nie? Już nie jest wybitnie, ale jest okej.
Ale wrzucisz to w grudniu.
o przyszłego roku.
Nie, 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 ja na Facebooku pisałem, wiesz? W Facebooku pisałem.
Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy. Niebieska czapeczka, przy boku pałeczka.
Hej!
Ale hedy, hedy są tak soczyste w tej grze, że
Nie, to do garażu.
E, piętro,
szok.
Piętro.
zbiegał z piętra. Jejce, to biorę go na siebie!
Nie trafili mnie!
Dobra, mam bombę!
Trzech zeskanowałem, słuchajcie.
Dziecięcy pokój.
Dziecięcy pokój, tak? Można próbować od, od, od sypialni, można próbować
Patrzyli mnie,
Uciekaj,
wjechać.
ale uciekłem!
graba! Uciekaj! Uciekaj! Nie, tutaj też jest gość! Uciekaj, uciekaj!
Prawie mu,
Skakuj!
Ach.
prawie mu wpadłeś do oka.
Powinna muzyczka z Benny Hilla lecieć wtedy. Ale podeszli do mnie, stary, i chcieli załatwić.
Mm-mm.
Uważajcie na snajperów.
Tak, tak, tak. Tutaj też trzeba uważać.
Mhm.
Izak, masz ten, masz rozbrajacz, jakby co.
Jeszcze.
Idę za tobą, Roki.
Aha.
Ja idę z zupełnie innej strony.
Albo...
I wszyscy to... Ziu, ziu. Ej, to słychać z zewnątrz?
Wjeżdża się tam?
Mam dziwne wrażenie, że mogą nas od tej drugiej...
Słychać, to słychać, oczywiście, że słychać.
Nie, nie, nie!
Co nie?
A no nic.
Był tam chyba.
Jest tam ktoś, Roki?
Z mojej perspektywy dosyć pusto jest.
No, jaki...
Taczanka.
Free Fire. Jest w pokoiku, w którym, w którym patrzyłem.
W którym?
Defuser has been recovered.
A, ale dwa razy mi powychylali.
Kurde, z biblioteczką.
Szakuję, Roki, do ciebie.
Pokój czysty.
Dawaj Seto, dawaj, dawaj, ty masz pakunek. Dawaj, jedziesz.
Idę!
Roki, stań w drzwiach, stań w drzwiach i tyle. Ty jesteś tak duży, że za zawalisz cały ten.
Bomb defusion initiated.
No oni właśnie zrobili ten błąd, że zabunkrowali to.
Pomoc, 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 tutaj zabijecie kolesia.
Ale wychodzić do ciebie, serio?
Tak, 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 serio. Koleś leży, leży martwy.
O, przez okno!
Koleś leży martwy obok mnie. Tylko...
Ale jeszcze jeden jest obok.
Znaczy on jest ranny, jest umierający, tak jak ja.
Ale drugi, ja wyszedłem za tobą i koleś strzelał z drzwi, z których wychodziłem.
Aha, dobra. No dobra, dobra, niech wam będzie. Teraz tutaj wychodzi z mojego pokoju. Uff.
Dobra.
Dobrze.
Jezus Maria.
Nice.
Wiesz, ja chciałem iść się podnieść i koleś wyskoczył od razu, nie?
Dobra, dobra, sorry, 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 sorry.
Bo to takie, wiesz, czasami lepiej poczekać, bo... Ładnie, a już też czekałem na niego.
Span- spanikowałem trochę.
Dobre place'y.
Dobre place'y, ładnie. Ja takie dwie piękne główeczki tylko wystawały, o Jezu, i tak mówię, oj, tu, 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 proszę główeczkę. I tak dostał, kurde.
Trzymaj Rocky Bandita.
Piękne to było.
Ale jak ja biorę, ktoś musi patrzeć na tą altanę w początkowej fazie, bo banditem to się ciężko strzela.
Ja popatrzę.
Chociaż w sumie.
Tarcza, drut, tarcza.
Czy zobaczymy, gdzie będziemy, bo jak będziemy w piwnicy, no to...
To było dobre. Tak mi pięknie wychylili. Mogą tak zawsze robić.
Okej.
Jeszcze nie naprawili wystawania tych nóg przez tekstury w pewnych momentach.
Macie hiciory.
To też jest
Okay. A no, no.
O Boże, nie mogę puścić.
przegięte.
Piwnica, piwnica.
O, jesteśmy w siłowni.
C cztery, wiecie panowie, jak macie, bo chyba macie. Ja nie mam.
Miałbym, dałbym, kierowniku.
Advised, bomb location is
No serio?
Ja mam, ale wolę trzymać na tarczę.
Są blisko, jest duża szansa, że będą wjeżdżać na...
Wykryto, wykryto.
Zabijcie tego.
Jeszcze jeden wjechał.
Ktoś tarczę wystawia tutaj gdzieś? Izak, chcesz poddać, pod prąd ci podłożyć coś?
Mm, nie wiem.
Czekaj, czekaj, Izak, nie wzmacnij tej ściany, bo tu się no, trzeba
Ej, tutaj trzeba zrobić boom.
Nie?
zrobić dziurę. Dziurę tutaj robimy.
Ja, ja zrobię, ja zrobię, uwaga.
Five seconds.
Nie szkoda C cztery, ty masz strzelbę, to...
Uwaga. Nie, spoko.
Tu gdzieś skacze dron.
Gdzieś tu jest... Gdzieś tu jest dron.
Mnie wykrywa cały czas dron.
Masz jeszcze ten unit banditowy? O, fajnie.
Gdzieś to jest dron.
Tarcza, tarcza na zewnątrz. Tutaj.
Okej.
Tarczanka.
Co za smoke?
Tutaj na wprost była tarcza.
Okej, nie miałem, nie dałem rady za dużo. Ktoś na prąd mój wpadł.
To chyba ja.
Nie, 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 to dron mógł być, wiesz.
Zobaczcie, coś rozwalają.
Izak, nie masz tutaj, tutaj uważajcie, tu jest w suficie dziura, to tutaj będą, fuse będzie leciał.
No.
Tędy, żeby wam nie spadł na głowę. O właśnie, tego potrzebowałem, Izak.
Dobrzeczka, Krom.
Jeden z pół piętra.
Wykryto cię. Gdzieś tu jest dron, kurde.
Izak, zostawię ci tutaj akumulator.
Co to robi?
Gdzieś słyszę tarczę, gdzieś słyszę tarczę.
Bo nie będą mogli podejść do ciebie, będzie ich prąd raził. Wiesz co?
Tarcza, tarcza, zranienie.
A!
Tam od dołu, od kuchni. Tarcza od kuchni, tam z dołu. Montań chyba. O tam.
Tylko się boję trochę tych drzwi tutaj po prawej, że nie mogę sprawdzić, sprawdzić stopy, nie?
O. Te po prawej stronie, tam bardzo, one są niezniszczalne praktycznie, chyba że ładunek wybuchowy, wiesz.
No ale przez, wiesz, jest szczelina na dole, nie?
Hmm, czekaj. No. Wydaje mi się, że tam jest...
Tarcza chyba wskoczyła gdzieś tutaj. Tak, tarcza, kurde, potrzebna pomoc, potrzebna pomoc. Chodźcie mi, pomóżcie, bo nie dam rady z nią. Dzięki, Roki, kurde.
No ładny.
Jeszcze tutaj? Dobrze, kurde. O Jezu, jakie uwielbiam takie mecze. Tu zabiłem tego typa.
A, on spadł z dachu, okej, rozumiem. Bo się jeszcze ruszał, ale to już jego zwłoki.
O Jezu, ale to, Roki, to twoje wejście to było piękne. Dam łapeczkę w górę. To wytupiecie?
Tak, ja topię.
Pewnie snajper jakiś, nie?
Nara.
Dobrze!
Ładnie.
Uuu, panowie, łatwość!
Wyczekany.
Ładne, ładne,
Ależ to było
No.
ładne to było.
cudowne. No puls już by był o wiele lepszy, gdyby zaznaczał. Jak widzi kogoś na tym, żeby to się zaznaczało tak jak na kamerze na przykład. To już wydaje mi się by było o wiele fajniejsze na przykład, nie?
No. To prawda, to prawda.
Ale ten...
Bo to już wtedy dajesz info drużynie, jest fajnie, nie? Nie musisz na kamerze siedzieć na przykład.
Powiem wam, że ten e, dog, on jest o tyle trochę No głupi z tego względu, że zazwyczaj, zazwyczaj zginiesz tak na maksa, nie? Albo ewentualnie się zdążysz wycofać, no bo jak cię ktoś nie dobije, to cię zaraz dobije, nie?
No, no, bardzo, bardzo rzadko się udaje wykorzystać tą.
I chyba ostatnio też rzadziej miuta bierzemy.
Strasz.
Kiedyś na początku częściej.
No, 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 no. A miód jest dobry akurat, no.
Bo ogólnie z Dokiem powinien Róg grać. Jak jest...
Tu ściana niewzmocniona, ta druga?
A, sufit wzmocniliście już.
Tak, tak, wzmocnię, wzmocnię.
R... Roki R W R?
No wiesz co, bo mi się tam coś kliknęło, wiesz? Tu jest jeden sufit niewzmocniony.
Tu w ogóle nie wzmocniliście tej bramy garażowej, nie wiem
Wzmocniłem.
No mówiłem, że druga
dlaczego.
E, wchodzą od e, moich tutaj tych zabezpieczeń, bo dostałem punkty za zranienie.
niewzmocniona. Uuu, znowu! Dobrze, surprise, motherfucker.
Widzę, że panowie na te niewzmocnione drzwi szedł, przechodził na lewo graba. Za samochodem tam w oddali, obok, naprzeciwko tych drugich.
Okej.
Dwóch tarczowników zginęło.
No tam przechodził za samochodem.
No, wejdę na kamerę, jak się i tak nic nie dzieje, może coś zobaczę.
Okay.
Oznaczyłem na zewnątrz jest typo.
Okay. Chyba na górze gdzieś skaczą, tak mi się wydaje.
No, myślę, że słyszałem jakiś hałas na piętrze.
Ktoś biega, no.
Biega tutaj. Leżeć było.
Dobre info.
Info.
Boże, Kromek, nie strasz ludzi!
No. Chłopaki. A, to
<laughs>
Nie strasz ludzi!
patrz sobie, to ja już zabiłem, to możesz patrzeć.
Boże jedyny! Ja tu się po cichu skradam, ten podbiega z tyłu.
Hmm.
Ty, se to?
W sumie to czemu nikt nie powiedział, że nie rozstawiłem wam kamizelek?
Wiesz co, no byliśmy zajęci.
Bo to, to jest twoje zadanie, wiesz?
Powinieneś wiedzieć.
Jedno zadanie tylko jako róg masz. Postawić kamizelki.
No.
Muszę mieć trochę więcej...
Nawet tego nie zrobiłeś.
Muszę mieć trochę więcej tutaj widoku, słuchaj, groba.
No, zauważyłem właśnie. No, w sumie dobrze.
<laughs> Ej, widziałeś tę laskę, która tam umarła, ma różowe te podeszwy?
Kto tam umarł?
Nie wiem, tam coś jest.
Pokaż. Aha, no.
Co on ten koleś tak...
To on strzelał, czy kto?
To ja.
Jak ja go słyszę tu gdzieś za ścianą, ale...
No coś... Aha.
No, różowe buty. Ej, dawaj.
No jest tam chyba, nie? To nasz ktoś strzela z strzelby.
Nie wiem.
To ja...
Graba, nie rób tak.
No, bo otwieram bramę.
No właśnie, otwórz mi tak, żebym mógł wyjść na zewnątrz.
You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised.
Nie mam pojęcia, co on robi, ten facet.
A tu nie ma go koło nas?
Biegnę, Juchi, to ja.
Nie wiem, gdzie ten facet jakoś tak...
What the hell? Co się dzieje? Ej, what the hell?
Wow!
Co wy robicie?
My zaraz przegramy jeszcze. Dobra, macie szczęście, że jestem taki dobry.
Op four eliminated. Mission successful.
Co wy zrobiliście, głuptaki?
Co wy zrobiliście w ogóle, no?
Bo gościu wbijał i Kromek biega jak, nie wiem, jakby miał, nie wiem, wąglika czy coś.
Mówię, biegnę.
Anglikę.
No właśnie, Kromek tylko powiedział, biegnę Juchi i patrzę i, i kurde, Kromek wysadził Juchiego. O co chodzi?
No tak, taka akcja. Żeby ten... wysadzić kromkę.
To jest taka akcja.
Wybuchowy.
Dać nam taka i wysadź Kromkę.
<laughs> Już, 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 już mam adrenalina, wiesz, już każdy chciał tego killa zrobić, no.
A Kromek już tylko biegł. Maje, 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 maje.
Myślałem, że taki aimer jak ty da radę nie strzelić w swojego, no.
We need to locate a bomb.
Nie moja wina, że masz taki wielki tyłek, wiesz?
Problem polega na tym, że...
No widzisz.
Dobrze, bijcie się!
Fight!
Same
A wy, czas...
Dobrze.
mięśnie.
Round one.
wy czasami ze sobą, ze sobą konkurujecie, to jest, to nas, kurde, na rankedach wykończy.
O, wjechałem.
W garażu chyba nie obstawiają, czy obstawiają?
Na dole chyba, no.
Mam.
Na dole jest, no, no.
Mam, mam, mam.
No bo dole też jest jedno.
Na parterze.
Ej, a jak mam zepsutego drona, to ja nie mogę się przenieść, zanim mi nie rozwalają mojego, nie?
Nie.
Robią dziurę w garażu. Robią dziurę, żeby widzieć garaż, wiecie, to uważajcie.
To nie można wskoczyć.
Ten seconds.
Dobry.
Five seconds before insertion.
Hmm.
The defuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its location.
Oni zrobi... O nie, nie wchodźcie raczej przez garaż, bo mają dziurkę tam, żeby widzieć nas.
Mhm.
To chodźmy przez garaż.
B jest zupełnie czyste. Nie ma w tym pokoju nikogo aktualnie. Ale nie wiem, czy nie ma gdzieś na przejściu może.
Zobaczysz co to dronem?
No kurde, co te flesze.
Czy tam ktoś jest?
No tu nikogo nie ma, ale mogę wyjechać dronem. Czekaj, czekaj,
Wjechać na B? Wjechać na
To nie.
czekaj, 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 czekaj.
B?
Ale zobaczę.
Jest, jest, dokładnie, za, dokładnie naprzeciwko.
Kurde, za późno.
Wchodzi na... Jest naprzeciwko, naprzeciwko, rozwalaj.
Pet.
Kurde, gdzie ty jesteś, Kromek?
Koleś jest przy stole bilardowym, ale...
No ja jestem tutaj, jeszcze z tobą.
No mówiłem ci.
Ale słabe info, panowie, kurde.
Ale zabiłeś go? Nie.
Koleś był na B cały czas, tam był przy schodach. Przy schodach jest koleś.
Leżę. Nie wiem co to, czy tu jesteś?
Tam
Jesteś.
No jestem, jestem, no kurde.
żyje jeszcze, tam żyje Kromeczka.
Wiem, wiem, że on żyje.
Ej, ty mnie słyszałeś, jak ci mówiłem?
Yuhi e, przy schodach był tutaj, no, tam gdzieś był.
To?
Właśnie tutaj, może zbiegł na dół, nie wiem. Chodźcie na te B, jest czyste.
Widzę, że się rozwalają
Dlaczego B jest
No
panowie.
B to ma...
czyste, a wy biegacie nie wiadomo gdzie?
ja tutaj...
Chodźcie na B.
Rock ma bombę.
Rock pobiegł na górę.
Czekaj, ja nie wiem jak... Czekaj, czekaj, nie wiem... Aha, to, a, dobra, to już idę do was.
Dawaj. A musimy, wiecie, korzystać. Jest czyste, wbijamy, plantujemy i dziękuję, nie? A, Yuhi, ten, ten Jäger to nie żyje, on się wykrwawił.
A okej, dobra, dzięki.
Ej, ich jest czwórka i nikt nie ma zamiaru tutaj przyjść?
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Ja patrzę tutaj ze strony dołu.
Yuhi ich zaraz wykurzy do nas.
Zapraszamy!
O, idzie chyba do głównego holu? Coś tu ptało? Główny hol, główny hol. Dobra, Yuhi go ma.
Zaznaczyłem ze schodów z dołu, schody z dołu.
Schody dół.
Yuhi, patrzymy w tą samą stronę. Patrz w hol, Yuhi, ja będę patrzył.
Lewa, lewa chyba.
One op four remaining.
Oznaczam.
Biega? Lewa, lewa.
No, shotguna ma.
Nie ma,
Dobra,
Dobrze, bardzo ładnie.
leżeć.
dobra, jest.
Friendly mission successful.
Dobrze.
A, kurde, ładnie, ładnie.
Ten shotgun to jednak ma cholera moc.
Ale powiem wam, że twardy był, żeśmy tak strasznie ten... Dużo w niego strzelali, bo ja strzelałem z niego, Seto z niego strzelał i... I jakoś to nie, nie potoczyło się po naszej myśli. Hmm.
Idę kapakanem. Lubię zostawiać bomby. To procentuję.
Tak, no one się...
No.
One są też, tarczownicy mają strasznego pecha z tymi bombami, bo nie widzą przez tą tarczę,
No dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Należy im się.
co się dzieje pod nogami. Okej.
Secure the bombs.
O, Jesus.
Nie, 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 dobrze, przynajmniej są na tym samym piętrze, możemy sobie zrobić dziurę i wiesz, i będziemy widzieli.
No, zróbmy.
No ale te, akurat te dwa pokoje są takie średnio zrobić dziurę.
Ma ktoś, żeby ten wysadzić?
Ja mam.
E, ja mam jedno. Chcecie tutaj na przestrzał dokładnie Rock?
Tak, te pokoje, tak, wywal je. To musi być.
Ale do dziecięcego czy do
Op four low.
Tak, do dziecięcego.
drugiego dro... A, do dziecięcego, to sorry.
Dziecięcy i sypialnia, no bo tutaj jest kijowo, jak nie damy rady nic zrobić.
A, a między, a między A i B? Przez korytarz?
Aha, bo mamy tak, a to tutaj to damy radę obronić chyba w miarę okej.
Ten seconds.
Uważajcie na snajpera tam, niech ktoś zerka na, na, na tą, wiecie, na drabinkę tam na, w ogrodzie.
Five seconds.
Czy ja mam zerkać?
Bomb located by Op four.
K- Kromek ma dobry karabin.
Ja myślę, że... Możesz.
Kromek ma
Ja myślę, że to będzie dobre.
Tylko tam
dobry karabin.
Ja mogę.
jest okej, to...
Uwaga, odsunąć się.
Tylko musicie już patrzeć, już teraz musicie patrzeć.
Macie dziurkę z A na B.
No.
Niedobrze troszkę.
Czemu niedobrze?
Bo nie, trochę, to trzeba patrzeć od razu, bo to są sekundy, żeby on tam wjechał, wiesz?
Coś wysadzili? Roki nie koło ciebie? A tutaj, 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 tu.
Tak coś.
Jest na oknie, na oknie, Juchi.
Okej.
Dobra, nie ma. O kurde, jeszcze jeden, jeszcze jeden tam jest.
Wiesz, ja tu samo mleko mam.
Na oknie w dużym korytarzu?
Located a bomb. Protect it.
Dobra, dostał. Na B wbił.
Kromek, Kromek, sorry. Wlazłem pod okień.
Spoko, spoko. Spoko. Nie wiedziałem, że tam jesteś.
Wysadzili na A.
Yy, z tyłu, z tyłu graba, za tobą. Rozwalili okno.
Wiem, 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 ja tu patrzę. Ktoś chciał wrzucić, z prawej strony chciał wrzucać.
Jezu, Kromka, aż ty...
Tam jest na oknie.
To ten pewnie seta od nas koleś.
Op four, last
Dobrze.
Kurde, ja bym go tak ładnie zachwycił moim shotgunem.
stop standing.
Zachwycił.
E, bomba jest na tym takim daszku tutaj, od strony prysznica jakby co.
W sensie... W sensie rozbrajacz?
Op four eliminated. Mission successful.
Tak, tak, tak. Bomba na
Patrzcie na to.
Ładnie.
to mówię.
Bardzo ładnie, panowie. No tutaj ładnie jak się rozstawiliśmy. O, tutaj siedział.
No. Ciekawa miejscówka.
Na snajper.
Ciekawa miejscówka dla snajpera.